Dużo ludzi organizuje wesela, ale nikt nie organizuje na przykład, że będzie podmieniał samochody.
Mhm. Mhm. Wiesz co, podmiana samochodów była akurat takim przypadkiem.
<laughs>
Znowu, to <laughs> brzmi kuriozalnie. To brzmi kuriozalnie, że faktycznie my coś takiego zrobiliśmy, bo jechaliśmy do Włoch autem i jechaliśmy bezpośrednio z mojego obozu. I było tak, że dzień czy 2 dni przed wyjazdem Agnieszka miała ogon. I to nie tak, że jej się wydawało, że ma ogon, tylko miała ogon na takiej zasadzie, że w końcu się zatrzymała na stacji, na światłach i podeszła do samochodu z paparazzi i zadzwoniła po policję. I policja przyjechała, przytrzymali ich na chwilkę, robiąc rutynowe czynności, i ona wtedy odjechała, bo jakby nie mieli podstawy do tego, żeby ich zatrzymywać, nie? I ona się bardzo bała tego, że ktoś pojedzie za nami do Włoch. Więc, a że jeździliśmy charakterystycznym samochodem w kolorze kobaltowo-niebieskim, to było to widoczne.
Mhm. Okej.
Więc zmieniliśmy na szarego Lexusa i pojechaliśmy do Włoch innym autem, nie?
Mhm. Okej, to ja myślałem, że wiesz, gdzieś tam pod jakąś kaplicą, wiesz, myślałem, że to takie filmowe.